Hop, hop, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na Energetykę Środy. Zobaczymy, co dzień drugiego kwietnia nam wszystkim tutaj przyniesie. Sobie potasujemy nasz śliczny Ciro Marchetti. Bardzo duże zainteresowanie u Was miała ta, ta talia. <clears throat> No, piękna jest, piękna. Słuchajcie, już nam się karta mm, odwróciła sama. Mm, Także zostawiam ją słońca, moje kochane, bo ja uważam, że Rycerz Mieczy chce do Was dotrzeć i chce Wam coś powiedzieć. Co mamy tu pod spodem jeszcze? Trójka monet, ósemka mieczy, giermek buław. No to kartę dnia już mamy, ale oprócz tego chciałam Wam, moi drodzy, oprócz tego, że znowu ględzić, zostawcie lajki i komentarz, to już wiecie, ale zadajcie też sobie, moi drodzy, <clears throat> pytanie. Zaraz dostaniecie odpowiedź. No. Patrzcie, dwie już wyszły. Słuchajcie, <clears throat> karta trzecia i czwarta. Są cztery. Są cztery dzisiaj. No. Słuchajcie, ale muszę sobie tylko przełożyć to. Ach, cóż my tutaj mamy? Mamy taką kartę, gdzie chcę Wam powiedzieć, że pewne sytuacje, rzeczy mm, będą od nas wymagały szybkiej reakcji, szybkiego mm, zachowania się, szybkiej odpowiedzi. Są takie dni, kiedy musimy bronić za wszelką cenę w to, co wierzymy, naszego dziecka, naszego dobrego imienia, gdzie musimy szybko podjąć decyzję albo, albo. Jedziemy na ten pogrzeb, zostajemy. Rozmawiamy czy nie rozmawiamy. Tłumaczymy. Niech dzisiaj umysł pracuje. <clears throat> Dzisiaj myślcie i to, choćbyście mieli tą sytuację, sprawę rozkładać na czynniki pierwsze, to ja bym chciała, żebyście nie zostawiali tej sprawy komuś. Czemu ten pierścionek jest tak? Znowu go źle ubrałam. No. Uważajcie na swoją tylko y, taką popędliwość, bo mm, rycerze są, miecze są bardzo szyb, szybcy. Uważajcie, jak prowadzicie samochód. Mm, uważajcie na swoją gwałtowność, tak, żeby nie być takim porywczym, bo może się to komuś nie podobać, na przykład jak będziecie chcieli <laughs> kogoś poderwać, no nie?
Spotkacie kogoś, chyba że to wam się dzisiaj y, przytrafi, że będziecie strasznie dużo i głośno gadać. Jeżeli ja spotkam tą osobę, o której myślę, to chyba oszaleję. Mamy tutaj do czynienia z kimś, kto będzie tyle gadał, że ty powiesz, no to jest, to jest szok. To jest szok, to jest niemożliwe, nie? Ale ja wam coś powiem. Bardzo często możemy spotkać w takiej nagłej sytuacji niespodziewanej ważną osobę, na której, na, z którą, nie wiem, mieliśmy konflikt, a chcemy coś wyjaśnić. Uważajcie właśnie dzisiaj na konflikty, bo możecie spotkać osobę, która uwielbia się kłócić, uwielbia dogryzać, ale uważajcie też wy, bo to wy możecie być tym rycerzem mieczy i możecie wstrząć, wstrząść, <laughs> wiecie, <laughs> awanturkę. Kochani, ktoś będzie wam dzisiaj um, nie sprzyjał. Tutaj on stoi na tej skarpie, tu już nie ma, nie ma nic. Um, Żeby was nikt nie namówił, czy to w pracy, na jakieś przedsięwzięcie, jeżeli nie jesteście pewni, bo zobaczcie, spadniecie. Spadniecie. Niezbyt miły telefon możecie dzisiaj dostać. Ktoś może powiedzieć, ale to ty powiedziałaś, ale to ty zrobiłaś. Uważajcie, po prostu uważajcie. Ja bym powiedziała też, że mm, możemy mieć dzisiaj taką tendencję i ja to będę chyba miała, że dzisiaj będziemy robić dziesięć rzeczy naraz. Yy, że trzeba zrobić to, to, czyli jedną ręką robię to, drugą ręką robię to i pięć rzeczy naraz. I taki, taki może być właśnie szybki ten dzień. Słuchajcie, um, uważajcie, panie, panowie, na te osoby, które spotykacie na drodze. Powiem wam szczerze, przyjdzie ten ktoś, zawróci wam w głowie, będzie wam nakładał makaron na uszy, będzie obiecywał złote góry, że was będzie kochał, że będziecie mieć, nie wiem, orgazmy dziesięć <laughs> razy dziennie, że będzie wam kupować prezenty i zniknie. To jest ktoś, kto dużo gada, mało robi. Znacie to powiedzenie? Dużo gada, mało robi. Znacie, nie? Jeżeli lubisz młodszych, no to może to być młodsza osoba. <laughs> Ale uważajcie, uważajcie. Słuchajcie, mnie się już trzeci dzień z rzędu rycerz mieczy kojarzy z policjantem. Noga z gazu. Może wy nie wytłumaczycie, nie przetłumaczycie mu, bo on będzie wiedział lepiej. Lepiej od ciebie, lepiej ode mnie i koniec. Nie przegadasz.
Mm. Słuchajcie, mm, możemy być dzisiaj w takich sytuacjach dziwnych. Pierwszy raz na przykład możemy się znaleźć w takiej sytuacji, ale się tam odnajdziemy. Będziemy bardzo odważni, powiemy, co ja, ja nie poradzę, ja nie dam rady. To jest piękna karta, kochani, bo e, ja wam powiem na swoim przykładzie, mam tyle nowych spraw i rzeczy, że ja nie mogę dać na przykład mojemu dziecku po sobie poznać, że ja się boję, że ja nie dam rady. Wiecie, o co chodzi? I wy dzisiaj też tacy macie być. Założyć tą mm, tarczę, wziąć do ręki miecz i spróbować bronić swoich bliskich, siebie i załatwić to, po co wyszliście dzisiaj z domu. A będziecie mieć bardzo bystry umysł, uwierzcie mi. Co jeszcze? Coś wam przyjdzie do głowy szybko i szybko będziecie chcieli ten plan zrealizować. Hmm, czy się powiedzie, czy nie? Może nam aniołki podpowiedzą, nie? Czas szybki, czas już. Jeżeli się zastanawiacie, kiedy, kiedy iść, kiedy to zrobić, kiedy to powiedzieć, już. Teraz. Dzisiaj. Słuchajcie, ja wybieram dwa i cztery. Jestem ciekawa, czy ten pomysł, który mam w głowie, czy on wypali. Jedyneczki. Idzie dobrobyt. Nie wiem, o czym pomyśleliście, ale karty wam wskazują na dobrobyt. Być może będziecie musieli szybko podjąć decyzję, zmieniać pracę, zmieniać wydział, <clears throat> wziąć kredyt. Dwójeczki. Nie z wykrzyknikiem. No tego to ja bym się nie spodziewała. Ale zobaczymy jeszcze. Trójeczki. No do was należy decyzja. Do nikogo innego. To wy ją macie podjąć. I czwóreczki. Idealny moment. No dobra. Ja już wiem wszystko. A wy? Jeżeli ktoś jest tutaj, kto Kto musi jeszcze coś dopowiedzieć, to piszcie w komentarzu. Bliźnięta będą ważne, wagi, <clears throat> wodniki. Hmm? Szybka mowa, szybka jazda, uważajcie. Uważajcie na szybkość, ale jeżeli trzeba będzie podjąć decyzję, na przykład o pracy, tak jak Wam powiedziałam, to, to co Was powstrzymuje, to jest tylko lęk przed nowym, przed nieznanym, ale nie pokażecie po sobie, tak jak Wam mówiłam, że się boicie, tylko pójdziecie z tym nowym pomysłem do przodu i patrzcie, co Was czeka. Brawo, brawo ja! No to fajnego dnia, wszystkiego, wszystkiego pięknego, dużo zdrówka, kochani, dużo spokoju, żebyście nie dostawali dzisiaj za dużo takich wiadomości przykrych. Chociaż podobno takie wzmacniają nasz charakter. Dobra, to idziemy pokazać światu, kim jesteśmy, na co nas stać. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. Bardzo dziękuję Alicji za statyw. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję za świeczki, za prezenty, za miłe słowa, które spływają. Dziękuję za kawusie. No, ostatnio dużo, dużo załatwiam. Bardzo dużo. I zawsze jest miło od Was. Wtedy wiem, od kogo kawę piję. Słońca moje kochane. Do juterka, nie? Pa, pa.